Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale. Ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy przygodę z OPUS, The Rocket of Whispers. Moi drodzy, w ostatnim odcinku znaleźliśmy trochę rzeczy, ja tutaj odklikam, żeby nam czas nie leciał w grze. Znaleźliśmy trochę rzeczy. Przede wszystkim wystartowaliśmy rakietę numer 13. Teraz budujemy już 14, próbujemy zrobić jeszcze lepszą, taką, która te dusze w końcu zabierze na odpowiednią wysokość. To się wcześniej nie udało i dusze wróciły, niestety, na ziemię. Ale 14 jest w tym momencie w przygotowaniu, wyglądać będzie troszkę chyba inaczej, przynajmniej plan na razie wygląda tak inaczej niż ten pierwotny plan. Natomiast widzę, że jej ostateczny kształt będzie podobny, co być może jest i dobrą informacją, bo w końcu ta wcześniejsza i tak przekroczyła nasze wrażenia, nasze oczekiwania. Moi drodzy, jak wam się seria podoba, to zachęcam was do kliknięcia subskrybuj na kanale. To bardzo mi pomoże i zawsze bardzo mi miło to widzieć. No a my przechodzimy do akcji. Jest 19:30, jeszcze przejdziemy sobie troszeczkę tutaj. Może coś znajdziemy, zanim nam się... O, się ciemno robi i głosy się zbierają znowu. Pytanie, na ile John tutaj jeszcze jest w stanie przejść trochę. Mój mąż zawsze był tak bardzo zajęty pomaganiem innym. Nawet zapomniał zabrać swojej odznaki. Ja byłam zbyt chora, żeby opuścić moje łóżko, więc poprosiłam barmana, oberżystę w Town Inn, żeby przyniósł ją do niego. Zastanawiam się, czy kiedykolwiek ją dostał. Odznakę? Zaraz, czy to ty, Rose, żona szeryfa? Teraz jak o tym myślę, to nie widziałem nigdy szeryfa ze swoją odznaką po tym, jak stała się plaga. Okej, spadamy do domu, już się zaczęło robić creepy wszędzie. Pogadaliśmy jeszcze z żoną szeryfa, to i tak dobry wynik. Mogliśmy nawet z tym nie zdążyć. Wow, zaraz, co tu się stało? O co chodzi z tym bałaganem? Hej, byłem w łóżku przez cały miesiąc, okej? Niech no kosmos ma litość nad tą biedną duszą. Myślałem, że nie powinnaś żartować o rzeczach w taki sposób. Ja nie żartowałam. Ej, zaraz, czego szukasz? A, tylko baterii dla mojej latarki. Latarki? Tak, znalazłem jedną, żeby móc szukać więcej materiałów. Połowa budynków w mieście została zawalona przez śniegi. Nic się tam nie da znaleźć w ciemności bez działającej latarki. Ale w końcu, o, udało się znaleźć tę baterię. Ale bądź ostrożny. Mniejsze budynki mogą się zawalić i to bez ostrzeżenia. Wtedy ja zostanę zasypany i nigdy więcej nie będę musiał szukać już żadnych materiałów. John! Tak, tak, żadnego smutnego gadania, wiem. Zbyt dużo się martwisz ostatnio. No kurde, no kobieta się martwi, no co, to chyba dobrze, lepiej, żeby się martwiła, niż żeby się nie martwiła kompletnie, nie? W sensie, przynajmniej czuć jakąś bliskość. Czy ja tutaj coś muszę naprawiać? A, proszę bardzo, latareczka. Naprawiamy. Ciekawe, że to takie potężne są te wszystkie tutaj urządzonka, to tylko latarka.
To bardziej wygląda jak kamera, ale w sumie jest też taka kapeluszowa latarka, więc chyba spoko. Mamy tą latareczkę. A z tym będę mógł eksplorować ciemniejsze tereny w sposób bezpieczny. Okej, mamy latarkę. Powinienem być już ok w kwestii wchodzenia do ciemnych budynków. A teraz trzeba tak pomyśleć w sumie, jak długo to było, odkąd w ogóle wszyscy opuścili miasto. Nie ma się w sumie co na tym skupiać zbyt bardzo. Okej, mamy latareczkę. Coś jest w stanie ona zrobić. My chyba nie znaleźliśmy tutaj żadnego elementu rakietowego, nie. Więc nie pozostaje nic innego, jak po prostu pójść spać. Zerknijmy tylko, czy tutaj coś jeszcze jest. Coś się odkryło. Tutaj są nowe rzeczy, proszę bardzo. Tego nie widzieliśmy chyba wcześniej, nie? Tak mi się wydaje. Co to jest? Są jakieś po prostu bohomazy na ścianie. Proszę, przestańcie do mnie przychodzić. Okej. Nic tu chyba więcej użytecznego się nie znajduje, jak tak patrzę na to wszystko. Nic mi się tutaj nie świeci, więc chyba nic nie mamy do odkrycia. A czy u Faye zobaczyliśmy coś? Nie. Okej. No to idziemy spać. Zobaczymy, jak kolejny dzień nam wyjdzie pod kątem szperania tu i tam. Czas na łóżko. Dobra, ogarnijmy tę kwestię. Mamy latarkę. Co możemy zrobić? A, nie w ten sposób. Co mogę zrobić jeszcze? Mamy materiały na radio. Wciąż się kurna nim nie zajęliśmy. Jak wrócę, to mi się dzień minie, a schrzanić. Wrócę od razu. Jacob, Quella, Uta, Rafael, Lidin. To są wszyscy święci, którzy byli wyznaczeni, żeby kierować rakietą? Niebiańska ziemio. Nie pamiętam, żeby było 300 świętych. Czy ta cała strona została dodana od czasu plagi? Kto podniósł do świętości aż tylu ludzi, kiedy ja hibernowałam? Francis, Pitu, Elis, Nu. Są wszyscy. To jest Amadeus Young, 21 starszy ziemiologii. To nie fair. Jestem zbyt młoda, żeby zajmować się kosmicznymi pogrzebami. Jak mogę przewodzić czemuś takiemu? <laughs> Wolałabym, żebyście wszyscy zostali. Proszę, pamiętaj o nas, Faye. A czas się otrząsnąć. Prawdopodobnie jesteś ostatnią żyjącą wiedźmą. John niedługo wróci. Musimy się jakoś ogarnąć. Czy John to słyszał? No nieźle, John, nie najgorzej. Co to za uśmiech? Nic, po prostu zawsze udaje ci się znaleźć czegokolwiek tylko potrzebujesz, więc mam bardzo duże oczekiwania względem rakiety numer 14. Ależ ty jest w dobrym humorze dzisiaj. Ale o czym ty mówisz? Ja zawsze jestem w dobrym humorze. Na pewno lepszym niż ja.
No w porządku. Ja pójdę i ogarnę, co poszło nie tak z ostatnią rakietą. Dobrze. A ja zrobię, co mogę, żeby pomóc. Ha? No co? Nie tego chciałaś? A tak, po prostu nie oczekiwałem, że to powiesz. Nawet jeśli tylko przez krótką chwilę te głosy faktycznie się zaniknęły podczas startu rakiety numer 13. Więc ci wierzę. Dasz radę je odesłać. Oczywiście, to moja odpowiedzialność. Dobra, ja chcę, kurde, zrobić tą. Mamy jakieś... Nie, to jest rakieta, nie, to chciałem kliknąć. Z rakietą to ja nic nie zrobię przecież. Nie mam żadnych części tutaj. Nawet nie wiem, co ma być tutaj. Więc jakby chrzanić. Rakiety na razie nie robimy. Tu chcemy kliknąć. Blueprinty, schematy na rakietę 14. Główny cel to uciec... No, velocity w sumie jak to ładnie przetłumaczyć, nawet nie wiem do końca. W każdym razie osiągnąć odpowiednią prędkość ucieczkową. Anemoskop, tu są zapisane wymagania, które się udało ogarnąć podczas inspekcji 12. Akcelerometer, tam został wykryty pewien błąd podczas inspekcji 13, ale wymagane są jeszcze dalsze badania. No to jest odręczne pismo Fej. Jeśli zwrócę was wszystkich, to ja zostanę jako jedyna sama tutaj? No tak, no z jej perspektywy w sumie to takie jest trochę no niebezpieczna sytuacja, bo w sumie on jest starszy od niej z tego co rozumiem, więc to się może różnie skończyć. Zaraz, ja tą baterię chyba mógłbym stworzyć, nie? Nie baterię, tylko radio. Tutaj się w ogóle to robiło. Po prostu nie ogarnąłem, że to w artefaktach jest. Kiedyś nosiłem to radyjko na wzgórze tam przy wieży transmisyjnej, żeby zobaczyć, czy jestem w stanie odebrać jakiekolwiek sygnały od moich rodziców, ale nigdy nic takiego się nie wydarzyło. Smutna sprawa generalnie. Ale mamy radyjko przynajmniej w tym momencie. Nie wiem, czy nam się czegoś przyda, czy to jest tylko taki po prostu element budowania świata. Chyba bardziej taki właśnie lorowy fragmencik. Niemniej mamy radyjko. Ostatnio miałem problemy, jeżeli chodzi o zasypianie. No ale dobra, musimy się ogarnąć. Ok, mamy radyjko, jest fajnie. Co możemy teraz zrobić? No możemy iść poszukać oznaki szeryfa, nie? Gdzieś na południe Malkoff Home Appliances, ok. Tak będziemy szli w tamtym kierunku. Więc może nam się uda to znaleźć przy okazji dla niego. A przy okazji poszukamy jeszcze części do rakiety, rzecz jasna. Dobra, tutaj. Tą dróżkę już trochę znamy. Dobrze, że sobie zrobiliśmy skrócik tam. Wciąż są jakieś pozostałości blokady. Okej, John, ale... Wspomnienie będziemy mieli.
Obecnie 21 osób jest zainfekowanych, 18 śmierci również mieliśmy odnotowanych i 2 osoby zaginione. Cały nadchodzący trafik jest teraz pod bardzo ostrą kontrolą. Ci, którzy życzą sobie wyjechać, muszą najpierw oddać raport do majora, burmistrza właściwie, zgłosić się do burmistrza albo do oficerów w pobliżu. A jaki w ogóle jest w tym wszystkim sens? Oni i tak są już martwi. O czym oni rozmawiają? Co to za dzieciak? A, to jest syn szefa naszej fabryki. A gdzie są jego rodzice? Straciliśmy z nimi kontakt, kiedy jego ojciec... A właściwie jest kontakt z jego ojcem, kiedy poszedł do miasta. Jego matka później poszła go też szukać. A więc ty jesteś dobrym człowiekiem, tak? Ja po prostu robię, co mogę. To są trudne czasy. Hej, John! Co się stało, wujku Paul? Musimy już iść. Co robisz? Dlaczego ci ludzie powiedzieli, że mama i tata już zniknęli? No, oni po prostu wygadają głupie rzeczy, nie przejmuj się. Ale ktoś właśnie powiedział, że miasto jest pod lockdownem. W jaki sposób mama i tata wrócą w takim wypadku? Stać w linii. Będzie z nimi wszystko ok. No chodź, musimy zabrać nasze racje żywnościowe. Ale ja muszę im powiedzieć. Hej, wracaj tu natychmiast. Ale mama i tata. Była generalnie ciężka sprawa. John. Flashback. Nie powinienem mu tutaj wracać. Lepiej się stąd szybko zawijajmy. I generalnie rzecz ujmując, są takie faktyczne flashbacki u Johna. A nie tylko po prostu jakieś dla nas, dla oglądających widoczki z przeszłości. Nie, to John również tego wszystkiego doświadcza, że tak powiem. Dobra, Community Center, co tu ciekawego jest? Już będziemy ciąć rzeczy. Akurat nam się mało przyda. Tutaj są inne też fajne miota, które mogą się przydać. O! O! Dlaczego rakieta jeszcze nie jest gotowa? A idź sobie stąd. Nie czuję się zbyt dobrze. Ciekawe. Grupka drewnianych skrzynek siedzi tutaj w korytarzu. Są pełne pustych toreb. Sprawdźmy te torby. Wszystkie torby są puste, ale znajdujesz ulotkę na samym ich spodzie. Jaka to jest ulotka w takim wypadku? Co w niej ciekawego się znajduje? A to są ulotki mówiące o zrzutach powietrznych. Następny zrzut odbędzie się 6-29. Proszę uważajcie na kolejne ogłoszenia i dystrybuujcie wedle wskazówek. To całkiem trochę trwało. Okej. Nie głoduj, no pewnie. Nie zamierzamy.
Mieli takiego planu. O, co tutaj ciekawego się można było odnaleźć? Megafon. Ciekawe. Pewnie do jakiegoś dodatkowego questu. On jest zniszczonym megafonem w sumie, właściwie głośnikiem. Nawet po tym, jak został zniszczony, burmistrz wciąż robił co mógł, żeby tylko wydostać z siebie kolejne ogłoszenie. A tam nie możemy pójść, okej. Próbuję się jeszcze rozkminić, co tam jest u góry. Ta czerwona mgiełka wokół mnie trochę martwi, bo ona sugeruje, że z nami nie jest do końca okej. Mamy latarkę, możemy teraz tutaj wbić. Okej. Palenisko jest pełne popiołu, ale jest też coś dziwnego w tym popiole właśnie. Spróbujmy to na boki odgarnąć. Jakieś papiery wystają pod popiołem, które nie spaliły się w 100%. Przypominamy sobie Paula, jak mówił, że pieniądze stały się bezużyteczne po pladze. Nikt tutaj nie przyszedł po to, żeby ukraść pieniądze. Nawet do samego końca. Jakże to ironiczne. Po prostu nikt nigdy nie chciał ich okraść? Ciekawe. Są śrubeczki. Śrubeczki to są pierwszy raz, kiedy śrubeczki znaleźliśmy. To się nam totalnie przyda do rakiety. Tam chyba nawet potrzebowaliśmy trochę tych śrubek, z tego co pamiętam. Zgarnijmy ich może więcej. Tutaj chyba jest ich więcej właśnie. A są pieniądze z kolei, co? To nam się z kolei nie przyda za bardzo. To jest waluta Wschodniej Federacji. Na jednej stronie widać głowę prezydenta, a na drugiej widać ziemiologa, starszego ziemiologa, symbolizującego polityczne i religijne połączenie. Czy ktokolwiek wiedziałby, po co to było właściwie do użycia za kolejne 50 lat? No tak, skoro wy teraz pieniędzy nie macie, no to ciekawe, czy koncept się gdzieś jeszcze pojawi, nie? Dobra, idziemy sobie dalej, szukamy sobie dalej rzeczy. Zobaczmy, tu jest kolejna latareczka. Hardware store nam się przyda. Jakieś tam ulotki też się pojawiły. Mapa, to nie ulotka. Znaczy może być ulotkowa mapa w sumie. To jest przewodnik do oczywiście kosmicznych pogrzebów, który ilustruje ścieżkę wiedźmy, pokazując jej konkretną drogę, którą się będzie udawać. Prawdopodobnie rozdawało się to wszystkim, którzy wybierali się na wydarzenie. Był pamflet, który miał prowadzić tych, którzy przyszli, żeby mogli obejrzeć ten pogrzeb, nie podniebny, tylko kosmiczny. Nie jest... Pytanie brzmi, czy on mówi o sobie? Nie byłem tu przez zbyt długi czas, nie rozpoznałbym tego miejsca bez mapy. Mapa pewnie się przyda. Co jeszcze potrzebuję? O, co jeszcze potrzebuję? W sumie świetne pytanie. Szukamy odznaki cały czas. Mamy mapę. Możemy się udać z powrotem. Ja nie wiem, czy możemy się udać z powrotem. Ja wciąż Ignitera szukam. Hardware Store powinien mieć Ignitery.
Ale nie wydawało mi się, że miał, chyba że... A to jest hardware store, przepraszam bardzo. To tu mogą być ignitery, że są śrubki, one też są w porządku. Wow, to długo zajmuje. Mamy tam ignitery, no właśnie, tak myślałem. Ale dobra, mamy dwa ignitery. Odpalacze, więc jakby to się nam prawdopodobnie przyda. Tak, wiemy, że mamy to przeprowadzić z powrotem, że wiedźma tego potrzebuje, to jest jasne. Ale możemy się jeszcze chwileczkę, chwilunię rozejrzeć. Ja wciąż szukam tej... O, tutaj chyba też latarki właśnie mogliśmy użyć. To są odgłosy, jak gdyby ludzie spożywali jakiś posiłek, ale nikogo w pobliżu nie widzę. Dowiedzmy się, skąd dobiega ten odgłos. Podchodzimy w kierunku głosów, ale one zanikają tak szybko, jak się tylko da w dystansie. Jest to jedyna restauracja w mieście. Właściciele są zbyt starzy, żeby odejść stąd, więc zdecydowali się pozostać. Tęsknię za ich jedzeniem. Co ciekawego da się zabrać od nich? Co to był? Jakiś klucz? Co to jest? A, to jest zawieszka do klucza w kształcie rakiety, okej. Dla upamiętnienia 29. kosmicznego pogrzebu limitowana edycja srebrna. Pamiętam, jak niektórzy ludzie zbierali tego typu rzeczy z ogromnym entuzjazmem. Ciemność robi, ja wiem. Zbierzmy sobie, co się da i spadamy stąd. A, jest już zbyt ciemno, już nawet nie zbierzemy mimo latarki. To jest ciekawa sytuacja, że mimo latarki się tego nie da zebrać. Ale wracamy do domostwa. I zrobimy kilka rzeczy. Chyba kilka rzeczy. Zobaczmy, co możemy zrobić. Możemy mapkę zrobić, tak? Mapa miasta Malków. Zastanawiające, jak nieznajome to miasto się stało od czasów, kiedy wszystkie zablokowane ścieżki się zostały wyłączone. Dobra, stwórzmy sobie tą mapkę. Tam teraz to jakoś bardzo pomoże, o to jest pytanie. No ale mamy mapkę, nie? Zawsze jest to jakiś plus. Czy się cokolwiek nowego pojawiło? Nie widzę niczego takiego. Nie, okej. A u niej na pewno, w sensie u niej mamy ignitery. Nie wiem, czy to wystarczy. O, tutaj coś jeszcze jest. Podstawowy przewodnik do budowania rakiet opublikowany przez fabrykę OPUS w GC15295. Pomniejsze błędy zostały poprawione w rozdziale 16, jeżeli chodzi o balansownik. Poprawione zostały też optymalne temperatury dla przetwarzania paliwa Elixir 33 w rozdziale trzecim. Notatki zostały poczynione przez Fei Lin, wiedźmę 46. generacji 23 roku po pladze. Okej. Tu chyba powinniśmy być w stanie coś zrobić jednak, nie? Tak mi się wydaje. No właśnie, możemy zacząć pracować nad jednym elementem rakiety, zawsze coś. A w tym czasie my możemy się udać na kolejną podróż. Kolejną wycieczkę. Więc czas iść spać po prostu. Powinienem trochę odpocząć.
No dobra, jazda z tym koksem. Co możemy teraz zrobić? Tutaj trwa praca. Elektroniczny sensor. Też tam w centrum miasta tego będziemy szukać. Pójdzie szybciej z pomocą mapy. Uuu, mamy mapę teraz. Okej. No to taka mapa, szczerze mówiąc. A, zaraz. Jak kliknę w ten sposób, to nas tam przerzuci po prostu, bo jeśli tak, to to jest przydatne. O, przerzuci nas. Fenomenalnie. Mapa bardzo dobrym się okazuje być artefaktem. Community Center w... Będziemy dojść do Home Appliance, czyli jakieś domowe rzeczy. Na południowy zachód od Community Center. Czy to jest Community Center? To jest Community Center, ok. Na południowy zachód to... Dobra, no to idziemy tutaj. Południowy zachód. Jak to jest, że jesteś tutaj sam? Jeszcze tylko troszkę. Płaszcz wiedźmy został uszkodzony dzień przed pogrzebem, więc spędziłam całą noc naprawiając go. Po tym jak pogrzeb się zakończył, oni podarowali nam płaszcz, żeby wyrazić swoją wdzięczność. Od tego czasu z dumą zawieszam go w swoim sklepie. John, czy mógłbyś go sprawdzić dla mnie? Pamiętam rozmowę pomiędzy ojcem a wujkiem Paulem na temat takiego małego wypadku, kiedy robili ten testowy start przed pogrzebem. Może jakoś mi się to uda ogarnąć. What more can I do? No tak. Płaszcz i też ta szeryfowa generalnie odznaka. Tutaj niczego nie szukamy w tym momencie. Czy możemy sobie zaznaczyć ten elektroniczny sensor i właśnie jego bym chciał mieć zaznaczonego. Bo tutaj chyba niczego generalnie nie ma, jako tako. Nie wygląda przynajmniej na to. No dobra, to spadamy w takim wypadku, idziemy sobie dalej. To jest kilka domków, które w mniejszym, większym stopniu wymagają... No właściwie nie wymagają sprawdzenia, bo nawet się nie da tam wejść. Tej nocy <laughs> dokładnie, ogromny odgłos dał się słyszeć z południowego wschodu. Powiedzieli, że była to eksplozja w kopalniach Newmalków. Miasto kompletnie pogrążyło się w ciemności niedługo później. O, tutaj coś jest. Zgarniamy, rzecz jasna. To są nasze wspomnienia. Kolejny jakiś dokument. Raport poplagowy. Pomimo tego, że zimna pogoda powstrzymała plagę, to nieskończące się śniegi także jednak miały swój odcisk na tym świecie. Ludzie zamarzali na śmierć wręcz, a teraz na miasto musi zdecydować, czy przenieść się na południe. Było 6 lat po pladze.
O, jest i Home Appliance, więc coś jednak poczynimy tutaj dobrego. Zobaczmy. Jest tutaj światło, które dochodzi z tego elektrycznego właściwie grzejnika tam w rogu. Ale miasto nie miało mocy od ponad dekady. Jak to jest w ogóle możliwe? Zbliżymy się bliżej. W jaki sposób przetrwamy niby zimę? Bez mocy? Bez prądu? Duch w rogu mówi do siebie, jak jednocześnie powoli niknąc. Okej, bierzemy to. Właściciel tego miejsca by mnie zabił za to, że chcę to zrobić, ale musimy to przyszlifować, znaczy odszlifować, znaczy odciąć. Hej, jestem w Home Appliance w Malkucie. Które z tych rzeczy ma twój elektroniczny sensor? Sprawdź telewizory albo lodówki. Nie mówiłem ci o tym, w jaki sposób określić, co jest elektronicznym sensorem? Tak, ale nie mówiłaś, gdzie mam patrzeć, żeby go znaleźć. Spodziewasz się, że wszystko tutaj rozbiorę na kawałki? Czy ty powiedziałeś, że chcesz pomocy? Jaka wiedźma z ciebie w ogóle jest? Masz 4,5 godziny, to trzaskamy, wszystko jednak rozkładamy na kawałki, nie ma co. I ale jest elektroniczny sensor przynajmniej. Zawsze coś. Tutaj w tamtych czasach właściciele tych home appliance, czyli takiego w sumie sprzętu AGD można powiedzieć, przybywali, żeby odebrać kilka części rakiet, których nie potrzebowaliśmy już więcej. Teraz to trochę działa w drugą stronę. Tak, wiem, że tego wiedźma potrzebuję. Wiem, że potrzebuję tego wiedźma, ale ja też potrzebuję trochę tutaj jeszcze się przejść. Może znajdę coś więcej. Nasz kolejny cel, tak naprawdę... A, gdzie to się klikało? Tutaj, o. To był albo cloak, ale tutaj dużo trzeba pokombinować. Albo ta właśnie na południe od Home Appliance. Czyli dobrze, jesteśmy w dobrym miejscu. Czy to jest ten inn cały? Tak. Może znajdziemy to? Pół godziny, tylko zawsze ciemno zrobi. Jest oznaka. Zajebiście. Teraz ją tylko przekazać i jesteśmy w domu, nie? Szeryf Dallas był jednym z niewielu, którzy pozostali na miejscu aż do samego końca. Ta odznaka jest kompletnie już zardzewiała. Nie miałbym nic przeciwko, żeby ją trochę wyczyścić, kiedy tylko znajdę chwilę czasu. Dobra, powinniśmy się udać z powrotem. Ale żeby nie było nie do domostwa, tylko właśnie z tą oznaką. Tutaj też coś znajdziemy. Nie wiem, czy dotrzemy tam na czas. 19:30, zaraz się zrobi za ciemno, żeby cokolwiek działać. No ale spróbujmy. Może się jednak uda. Tak, powoli się robi ciemno, ja wiem, ja wiem. Nie pamiętam tylko, gdzie ta policja była. Czy tutaj po prawej? Nie, nie, nie wydaje mi się. Tak, ciemno i też powolutku coraz bardziej chodzimy.
I nie, to nie ma sensu. Wracamy do fabryki, tą odznakę to będziemy musieli oddać później. Hej, proszę zabierz nas z powrotem. Co to tym razem? Hej, nie zapomnij o tym, jak poprawnie trzymać długopis. Hej, pamiętaj, że musisz zapisać wszystkich świętych. Hej, nie jestem w stanie was rozróżnić, jeśli mnie tak otoczycie. Ja chcę wrócić do gwiazd. Wiem, wiem, ja wrócę do pracy zaraz. I Fej też to mocno przeżywa. To on sobie pozwala na narzekanie na lewo i prawo, a Fej po prostu zachowuje dobry humor, ale Fej też to przeżywa. Z drugiej strony, żeby nie było, że tak teraz chcę pocisnąć jemu, ona odebrała w tej kwestii szkolenia, jak sobie z tym radzić, on nie. Więc jakby, no wiecie, na dwie strony to wszystko się rozkłada. O co chodzi z tymi wszystkimi zapiskami? Nie wiedziałem, że jesteś także nowelistką. A jesteś niegrzeczny. To są imiona świętych. Mówi się, że prowadzą oni innych nas podczas swojej podróży do domu. To bardzo ważny element przygotowań do pogrzebu kosmicznego. Ale ja nigdy nie widziałem, żebyś zapisywała aż tyle wcześniej. Oczywiście, że nie. Poprzednie rakiety były testowe. Rakieta 14 jest już inna. Po tym jak zapiszę to wszystko na tej karcie, spalę ten list, a następnie położę prochy w czubku rakiety. A więc spalisz je po całym tym wysiłku, który wkładasz, żeby to wszystko zapisać? Nawet nie to. Kiedy wystartujemy, to będziesz miał rzadką szansę zobaczyć, a właściwie usłyszeć, jak wiedźma wyśpiewuje ich imiona. Czyż to nie ekscytujące? Requiemy nie są za bardzo czymś, czym się ekscytuje. Powinieneś być szczęśliwy, że jest ktoś w ogóle w pobliżu, żeby dla ciebie śpiewać. A ty powinnaś być szczęśliwa, że jest ktokolwiek, żeby słuchać w takim wypadku. Ej, no żartuję sobie przecież. Bycie samemu przez wszystkie te lata bez kogokolwiek do pogadania faktycznie staje się bardzo nudne. Ja myślę, że dla Fej to jest faktycznie jakiś taki stres życiowy generalnie, nie tylko po prostu jakiś tam żarcik głupi czy coś. Ale ona chyba bardzo nie chce pokazywać tego, co ma w sobie, jakie emocje tam nią targają. Powinieneś się uznać za szczęśliwca, że masz mnie przy boku. No, tak jak gdybyś ty nigdy nie stawała się samotna. To było trochę samotne, kiedy byłam sama, ale jestem wiedźmą. Muszę być silna. Jasne, jasne. Właśnie to jest ta filozofia Fej, nie? Ona jakby zdecydowanie nie chce pokazać, że coś jest nie tak. Dobra, co myśmy zebrali? Odznakę, ale odznaki nic nie zrobimy, nie? Jakby tutaj nie ma absolutnie możliwości przygotowania czegokolwiek przez nas. Nie pamiętam, do samego statku, w sensie do samej rakiety chyba też nic nie ściągnęliśmy.
Wydaje mi się, tutaj coś mogę zrobić. A nie, przepraszam bardzo, sensor, przecież no tak. Przecież to była nasza główna rzecz, którą robiliśmy w tym miejscu, a ja mówię, że nic nie znaleźliśmy. No jest postęp. Etykieta manualna. <laughs> Też podręcznik do etykiety, może tak powinienem powiedzieć. Napisana przez Feilin, wiedźmę 46 generacji. Tak jak planowano przez Kościół, ten podręcznik był zapisany po to, żeby kultura ziemiologii przetrwała plagę. A przynajmniej mogła przetrwać plagę. Zawiera on wszystkie rytuały i wiedzę związaną z praktykowaniem gwiezdnych pogrzebów. Okidoki. No chyba to tyle, ile możemy tak naprawdę tutaj O! Mamy odznakę. A, bo my ją możemy odświeżyć jeszcze. Kurde, dobrze, że wróciliśmy. Myślałem, że ją po prostu taką zardzewiałą zaniosę, ale jednak nie. Wygrawerowany wiadomość jest odkryta po tym, jak spędziło się trochę czasu przywracając tę odznakę do odpowiedniego wyglądu. Zawsze będziesz moją dumą. Ciekawe. Coś czuję, że tam smutna historia jest z tą żoną generalnie. Mam takie smutne przeczucie. Ale moi drodzy, skończymy sobie ten odcinek właśnie w tym miejscu. Bardzo ciekaw jestem waszej opinii, jak wam się podobał. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie na jego temat i jeżeli wam się seria podoba, to też zasubskrybujcie kanał. To zawsze mnie bardzo cieszy, gdy tak tylko robicie. Dzięki śliczne za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!